Wiemy już chyba niemal na pewno, że odchodzi Łukasz Gierak, bo nawet Marek Szpera mówił o tym tutaj w tym magazynie. Jaka jest przyczyna, że ta współpraca nie będzie kontynuowana?
No, oficjalnej informacji z naszej strony jeszcze nie ma. Tak jak wspomniałem, będzie na to czas, ale no tutaj, że tak powiem, temat Łukasza jest podyktowany sprawami prywatnymi, ponieważ jest już kupę lat poza domem, dzieci, rodzina. Przychodzi już etap, że no, bycie poza domem zaczyna się przykrzyć i to jest jeden z głównych powodów, gdzie Łukasz będzie wybierał już stronę rodzinną.
No i rozumiem, że na tej pozycji musi się pojawić automatycznie nowy zawodnik.
Prawdopodobnie tak.